Mhm. Nie jesteśmy jedyni. Inne kraje, takie jak Francja, Hiszpania, Holandia, Dania, dziesięć dwadzieścia lat temu też w ten sposób do tego podchodziły, natomiast też zobaczyły, że to jest droga donikąd.
Bardzo się cieszę, Marto, że możemy porozmawiać na temat, który jest wymieniany wśród tych trzech najbardziej istotnych problemów zdrowia publicznego w Polsce, mianowicie otyłość. Otyłość wśród dzieci, otyłość też wśród dorosłych. Zajmujesz się tym, interesujesz się tym, a teraz jesteś inicjatorką takiej strategii, która, no trzymam kciuki, żeby przyniosła efekt, dlatego że my się nie mamy czym pochwalić w Polsce, jeśli chodzi o skuteczność podejmowanych działań, podejmowanych po to, żeby nie było otyłych dzieci, otyłych dorosłych.
Mhm.
Wręcz przeciwnie, ta dynamika jest wzrostowa. Powiedz nam o tej koncepcji, o tej nowej strategii. Powiedz, jak widzisz jej szansę.
Tak jak powiedziałaś, nie mamy się czym pochwalić, dlatego że tak naprawdę do redukcji otyłości trzeba zawsze podchodzić dwuobszarowo. Jedna to jest profilaktyka, to jest jeden obszar, drugi obszar to jest diagnostyka i leczenie.
Mhm.
My w Polsce podchodzimy do tego od dwudziestu do trzydziestu lat punktowo, czyli ta redukcja otyłości dotyczy jakiejś grupy pacjentów, jakiejś grupy terytorialnej, natomiast nie podchodzimy do tego tak strategicznie.
Strategicznie. Mhm.
Nie jesteśmy jedyni. Inne kraje, takie jak Francja, Hiszpania, Holandia, Dania, dziesięć dwadzieścia lat temu też w ten sposób do tego podchodziły, natomiast też zobaczyły, że to jest droga donikąd. To, że to jest droga donikąd, widać także po raportach w Polsce.
Mhm.
Zobaczmy ostatni raport N I K u, który niestety na tych działaniach administracyjnych no nie pozostawia suchej nitki.
Suchej nitki.
I inne kraje, które robiły to przed nami, w pewnym momencie jakby narysowały grubą czerwoną kreskę.
Mhm.
I od tej kreski prowadzone działania są wielosektorowe, zdecydowanie z poparciem i centralnym, i z implementacją regionalną.
Mhm.
Działania, które dotyczą w ogóle polityki i zdrowotnej, i społecznej, bo to jest bardzo ważne.
Mhm. Tak jak powiedziałaś, doszliśmy do ściany, musimy podjąć pewne działania, ale zawsze warto popatrzeć, jak rozwiązują te problemy inni. Mówiłaś o innych krajach, o innych państwach, którzy też dosz-, które też doszły do ściany, ale ja sobie przypominam taki przykład, zrobił to na mnie wrażenie, to było w jednym z wywiadów, powiedziałaś ty o tym w, w, w jednym z wywiadów, że na przykład we Francji każda środa w każdej szkole jest takim dniem, kiedy dzieci zajmują się sportem, aktywnością, czy są mniej, czy bardziej sprawni, to zawsze jest jakaś aktywność, która ich absorbuje i nie ma y, takiego, takiej środy, w której właśnie na tym nie skupiliby się wszyscy w całej Francji, wszystkie dzieciaki.
Mhm. Mhm. Absorbuje. Mhm. Mhm.
No słuchaj, no to jest proste, a jakże skuteczne.
To jest proste, popatrz, to nie, wy-, nie wymaga specjalnego finansowania, to wymaga tylko przeorganizowania i zupełnie innego patrzenia. To, o czym mówisz, to jest właśnie tak zwany plan mercredi, czyli plan na środę, który jest we Francji. We Francji też obowiązuje taka Takie, takie prawo, które mówi, że dziecko kończące szkołę podstawową musi umieć sprawnie jeździć na rowerze i pływać. To jest znowu niby nic.
A słuchaj, dla mojego pokolenia to wydaje się oczywiste, <laughs> że jeździliśmy i pływaliśmy.
Tak, ale dzisiaj to nie jest oczywiste. Popatrzmy na badania, które robił A W F, że dziewięćdziesiąt cztery procent dzieci w wieku ośmiu lat nie ma wystarczająco rozwiniętej sprawności ruchowej.
Mhm.
To, co wspomniałaś, to jest jeden przykład, ale to, co na przykład Hiszpania zrobiła, wprowadziła darmową wodę pitną we wszystkich obiektach dla małych dzieci, dla dzieci, dla młodzieży i w ogóle w obiektach publicznych.
Mhm.
Na przykład nie ma możliwości w Hiszpanii obecnie zbudowania takiego nawet kącika dla dzieci, czy placyku dla dzieci, gdzie nie ma co najmniej jednego dostępnego źródła wody pitnej.
Mhm.
Bo Hiszpanie mówią, jeżeli nie pijemy wody pitnej, pijemy słodkie napoje gazowane.
Mhm. Mhm.
Więc to są bardzo proste rozwiązania.
Ale super rozwiązanie.
Bardzo proste rozwiązania jest też to, co na przykład robi Holandia, ale też Dania czy Czechy teraz, gdzie wszystkie szkoły muszą nawiązać w ramach partnerstw publiczno-prywatnych lokalnych, współpracy z lokalnymi em, kucharzami, dostawcami produktów, e, zdrowych produktów, warzyw i owoców, dostarcza, dostawcami mięsa, osobami, które to przetwarzają, po to, żeby bezpośrednio czerpać wiedzę.
Mhm. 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 Ale to jest ciekawe, powiedziałaś, muszą nawiązać, czyli ktoś to tego pilnuje, żeby tak było, żeby tak się działo.
Tak. Tak. Jest to pilnowane przez administrację regionalną.
Mhm. No.
To, co powiedziałaś, że inne kraje mają tego typu doświadczenia. Tak, mają. I to są doświadczenia, po które warto sięgnąć. Oczywiście nie sięgajmy po nie jeden do jednego. Polska nie jest Hiszpanią, nie jesteśmy także Francją.
Mhm.
Natomiast czerpmy z tego, zwłaszcza że bardzo wiele doświadczeń ma już wyniki potwierdzone, potwierdzone naukowo.
Mhm.
Czyli widać, że w redukcji otyłości na przykład dzieci to działa.
Mhm.
Jak zrobiliśmy badania, taką, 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 takie podsumowanie tego, co się w innych krajach sprawdza, jeśli chodzi o profilaktykę w redukcji otyłości, to bardzo ciekawe jest to, że zawsze mówi się o wsparciu rządowo-administracyjnym, mówi się o właśnie podejściu takim strategicznym, długofalowym.
Mhm. Mhm.
Mówi się o partnerstwie publiczno-prywatnym, mówi się o mocnej bazie dowodowej, ale to, o czym się mówi najmocniej, to o bardzo mocnej implementacji właśnie regionalnej oraz o marketingu społecznym.
Pewnie. Mhm.
I mówi się o tym, że nie uda się. Zapytałaś mnie przed naszą rozmową, czy ja myślę, że to się uda, że my jesteśmy gotowi.
Uda, tak.
Myślę, że jesteśmy już w takim miejscu, gdzie nie chcemy dłużej płacić tej ogromnej faktury kosztów zdrowotnych, społecznych i finansowych, ja, w stosunku do których teraz stoimy po tych trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu latach niestety niedoceniania tej nadmiernej masy ciała w zdrowiu publicznym.
Ale ta faktura będzie jeszcze coraz wyższa, dlatego że też takie dane często przytaczasz, kiedy na przykład dwunastolatek, już u niego stwierdzimy mm-hmm. otyłość, to w siedemdziesięciu pięciu, blisko osiemdziesięciu procentach my wiemy, że on będzie otyłym dorosłym, czyli tak. pacjentem za chwilę z wielochorobowością.
Z wielochorobowością. Masz rację, z wielochorobowością już dzisiaj faktura może być jeszcze wyższa.
Mhm. Czyli faktura będzie jeszcze wyższa.
Już dzisiaj wiemy, że otyłość tak naprawdę to jest około dwieście siedemdziesiąt różnych powikłań. Mhm. Czyli bardzo wiele z tych dziewięciu milionów osób w Polsce, które mają otyłość, bardzo wiele są to osoby leczone na wszystkie inne choroby, natomiast nie na otyłość niestety.
Mhm.
To, co mówią dane amerykańskie, jedna, jedno euro wydane na profilaktykę, profilaktykę otyłości poza systemem ochrony zdrowia daje oszczędność sześciu euro wydanych na leczenie otyłości i jej powikłań.
To jest mocny argument. To powiedz jeszcze w skrócie, jak to będzie. To znaczy powstanie strategia, będzie opisana, opublikowana, wyląduje na biurkach wszystkich decydentów.
Hmm?
Jak to będzie?
Cudownie, że to pytasz. Podchodzimy do tego y, bardzo szeroko. W zasadzie tak jak Hiszpanie, którzy dwa lata temu opublikowali y, strategię narodową, którą przedstawił i za którą stoi wicepremier rządu.
U nas też tak będzie?
My mamy nadzieję, my bardzo byśmy chcieli, dlatego mhm.
Zobaczymy.
rozmawiamy z K P R M-em i mhm. wierzymy, bo we wtorek na, na naszym spotkaniu będą tak przedstawiciele K P R M-u, jak i e, wysłaliśmy zaproszenia do czternastu mhm. ministerstw, z większości mamy potwierdzone, ponieważ dla nas ta strategia, e, strategia krajowa to są cztery poziomy. Poziom instytucjonalny, mhm. czyli resorty, poziom naukowy, czyli towarzystwa naukowe. Zaprosiliśmy kilkanaście towarzystw naukowych, mhm. nie tylko z medycyny. Trzeci poziom to jest poziom społeczny, czyli to są organizacje pacjenckie, organizacje um, społeczeństwa obywatelskiego.
No trzeci sektor, prawda?
Trzeci sektor, a czwarty mhm. poziom to jest poziom niezmiernie istotny. To jest biznes.
O tak, to bez tego też musi być finansowanie.
To jest biznes. I też zaprosiliśmy ponad dwadzieścia różnych federacji i stowarzyszeń, bo no w Polsce to jest ciągle tak, nie wierzymy w partnerstwo publiczno-prywatne, ale warto spojrzeć na rozwiązania w Wielkiej Brytanii, w Holandii, we Francji czy w Danii, właśnie partnerstwa publiczno-prywatnego w zdrowiu publicznym. My nie mamy innego wyjścia, bo my nie mamy na to tylu środków.
Trzymam kciuki, Marto, żeby się to wszystko udało, a będziemy oczywiście na ten temat jeszcze pewnie wielokrotnie rozmawiać. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo i zapraszam do współpracy.
Zapraszamy.